W dzisiejszym odcinku pokażę Wam największy rynek bursztynu w Chinach i dowiemy się, dlaczego dla Chińczyków tak ważny jest ten kruszec. Oglądajcie do końca, bo odpowiedź wcale nie jest taka oczywista. Mój ziomeczek z Danii oprowadzi nas po tym rynku, wyjaśni różnicę pomiędzy rodzajami bursztynu, zdradzi parę sekretów biznesowych, również odwiedzimy warsztaty, w których produkuje się dekoracje. Więc dużo ciekawych rzeczy. Dzięki, że kliknęliście i zapraszam na film.
Dzisiaj starczyło mi jeszcze czasu, żeby nagrać wam rynek bursztynu, największy w Chinach. Czemu handlują Chińczycy bursztynami?
Floor is market.
No i tak, wiemy, że Polska bursztynem też stoi. Mam dużo bursztynu, a zobaczcie, jak w Chinach się uwielbia bursztyn. Wszędzie on jest. 这多少钱？
六十五。
六十五，对，一克。我操，六十一，那那整个东西多少钱？哎呦，可以啊，两千四万，我的妈，那我我我我回我的国家，我去挖。
They have a lot of amber from Poland, but mainly from Russia and Ukraine.
Right.
There's also amber from Denmark and Myanmar and north of China.
Why is that from Ukraine and Russia it's predominant?
Because Russia is big, of course, and uh, Ukraine, they're digging a lot of stuff from the ground, and we they don't really allow that, like in Denmark and Poland, but there's a lot of mine, and it's very black market, they don't pay tax, and I...
Yeah. Right. Right, right, right. Actually, a friend of mine from Ukraine, he told me that people just use some like big water pumps to just push it away from the ground, like disregarding the environment and stuff.
They destroy, they really destroy a lot of land in Ukraine because of this. And uh, many boss from China here, they're doing business here, they have went to Ukraine uh, with money to buy amber themselves and then disappear.
Yeah.
So the shops here, they go on the fourth floor and then they buy their products, they buy the raw stone there, and then they go, they have their own workshop, or they go on the street, out on the street, there's so many workshops, and then they bring them there and they have their own special design. So you see, it may look the same if, if to the untrained eye, but this is different from this, this is different design. And they're using, some is handmade, some is done by the machine, you know.
Zobaczcie, jakie bursztyny są tutaj. No chyba tego nie muszę wam pokazać. W każdym razie widzicie, że Chińczycy uwielbiają to. I pan nam opowiadał, że są straszne historie z Ukrainy, gdzie Chińczycy lecą za surowcem, jadą tam kupić bursztyn, no i co, nie wracają.
In uh, the amber with the, the animals inside, you see there's spider and insects inside.
Insects.
They specialize in this. Mm. You know, sometimes when I sell amber, I find, oh, they have insects. In fact, that one with insect inside, it could be worth more money.
Pan mówi nawet, że te z robakami są droższe. Jakiś komar zastygł w bursztynie, to on ma większą cenę ten bursztyn.
If you're doing uh, many years of this business, you, and you're going through a lot of amber, and you look carefully, then you can save it, save it, save it, and you will have enough amber to open a, a shop just with insects, you know.
Mhm.
<laughs> This is what we call hua, hua amber, hua, hua, hua la, hua la.
And this is baila.
Oh, oh.
It's the white amber. Yeah.
Yeah, it's a white amber. And this is a transparent amber and...
Yeah, they have like flowers, and you see there's some flower and some uh, leaves and stuff inside.
Hmm.
I want to show you the museum, but I don't know if we have enough time.
这个好吃吗？可以尝尝一个吗？可以啊，尝尝。不可以。那因为牙齿不不够硬啊，还是？哦，明白了，行。
Some of them are very black.
Stop it.
So if the amber is like old amber, like six hundred year is okay, uh, five hundred years okay. But if it's get like eight hundred year, one thousand years before like, ago, we took it out from the ground, it's very brittle. Like if you drop it, like eight hundred year old, if you drop that, it maybe just splinter.
你要把它生出来的，咚，是不是？不是吗？如果是不是天然的，那我吃不了。
Uh, travel around in Shenzhen.
贵十块钱，OK，我也现在听到了，我的妈呀！Zobaczcie, bursztynowe lampy nawet są. Pasują do bursztynowej komnaty. <laughs> Hehe. Ikony buddyjskie, oczywiście ozdabiane bursztynem.
You see? Amber.
Patrzcie, takie cuda bursztynowe też są. Połączenie bursztynu z buddyzmem. Ciekawe, nie? Znaczy, no nie wiem, czy ciekawe. No, musicie wy powiedzieć, bo dla mnie to tak sobie. Bursztyn z Myanmaru. Tak jest. Myanmar też ma bursztyn. Amber from Myanmar is more expensive or is cheaper?
Some no.
Mostly cheaper.
I think the, the most expensive is the white amber. Some of this can be expensive.
Ipo.
You see, it's so black.
What?
It's very, very black.
Bro, what are you talking about, man?
So, again, the same rule.
Mm,
The whiter the better.
What the fuck?
Mm. Hello.
Hello.
No i tutaj jest te drzewo agarowe. To stało się sławne dlatego, że TikToki uruchomiły swój wpływ na ludzi białych, udowodniły im, że takie drzewo jest zdrowe, można używać przy kadzidełkach i proszę bardzo, nagle się pojawił biznes, jest rynek, są sklepiki i tutaj w Shenzhen nie wiedziałem nawet, że można takie rzeczy znaleźć. I to jest wszystko z tego drzewa.
You can show them.
Tylko na południu, w Guangdong i na Hainanie rosną te drzewka, z którego się robi kadzidełka.
From Malaysia.
Help you relax, calm down, can help you sleep.
Help you relax. So it's basically marijuana.
Can, can help you sleep.
Weaker form.
Healthy and trendy and TikToki. Zobaczcie, pięćdziesiąt renminbi za takie coś. I masz kadzidełka i nagle jesteś spiritual, duchowną osobą, a wcześniej nie byłaś, albo nie byłeś, teraz już jesteś. Tu jest pokazane, że ten rynek powstał przy pomocy rządu. No wiecie o co by. Zobaczcie, a tu jest taki bursztyn już w worku. Panie, przynieś trochę bursztyna, no. Ja tak понимаю, это amber, да? Да, на русском тоже amber.
Янтар. А, мы тоже, у нас три названия. Янтар, bursztyn, amber. Поэтому...
Короче, да, у вас украинский, русский и...
Да-да-да. И как хорошо продается здесь этот bursztyn?
А, ну, этот год, если честно, не очень хороший.
Ам, янтар. Не очень, да?
Да, это самый такой дешевый год.
А, да. Я так понимаю, что вообще на, на янтар Китай это самый большой рынок, да?
Да, да, да. Это самый большой рынок янтаря в Китае.
Ну да. Да-да-да. Но если могу камни твои снять, то было бы хорошо.
Без проблем.
Super. Tak. I zobaczcie, jakie bursztyny tutaj są. Oczywiście one pochodzą z Rosji i się handluje. I pan powiedział, że w ostatnim czasie wcale nie jest najlepszy biznes, no bo po covidzie się dużo popsuło, tak? No ale Chiny cały czas są największym właśnie rynkiem zbytu tego surowca. U niego jest agarwood. Я не знаю, как на, китай, на, на русском, на китайском это чэньсян, наверное. Чэньсян. Да, да. У него есть чэньсян, типа, и он бы хотел, что кто ему бы помог продать. Это можно, да?
So,
So 客价, what, what does it mean? Like, is it...
per, per gram.
I to jest dwanaście juanów za grama. Tak, zobaczcie, ile taki kawałek bursztynu kosztuje tutaj.
So this one is one thousand one hundred.
O kurde, tysiąc juanów, czyli pięćset sześćset złotych za taki kawałeczek tylko. To jest bulk, to jest oczywiście masowo, waga.
But some pieces, you know, like this one, maybe inside have a crack.
Kruszec.
Oh. So this is, you cannot buy, just buy one.
Tak, to są wszystkie praktycznie z Ukrainy.
You have to buy the whole, yeah, the whole basket.
The whole basket. I tutaj mamy przykład takiego sklepu, który zaczynał właśnie od straganu, a teraz już to rozpowszechniają na online, sprzedaży w internecie i w Chinach wiecie, że live streaming jest po prostu przemocny. Kolega też z nimi streamuje, bo w tym też są pieniądze i to są ogromne pieniądze, bo tak na takim rynku to ludzie fizycznie muszą do ciebie podchodzić. No ile takich ludzi będzie w ciągu dnia? No ograniczona liczba. A w internecie?
Hello. Uh, the stuff to get ready uh, we'll put on in the beginning of the live show. This is the more cheaper stuff. After they will bring, you know, some more expensive stuff.
Exactly. So it's like me starting with mortadella and, you know, some like cheapest cheese, Gouda, and then yeah, I'm then gonna
Oh, yeah, yeah. Then when you get more rich, then you work yourself up.
French cheese, and you got like a blue cheese. I tutaj się składa już takie koraliki droższe. I one też będą oczywiście na live streamie. W Chinach stream o wiele jest bardziej lukratywny niż nagrywanie filmików.
And this is uh, Sasha's, uh, Sasha's It's like this. This is from Myanmar. This is.
为什么中国就是在中国那个琥珀有这么重要的，有这么大的要求的？跟佛教有关系吗？是不是？
琥珀是属于佛教七宝，这个在中国有几千年历史了。
文化改革之后才来了，不是？
不是，这个几千年前，几千年前就有了。
也不是，不能这。OK，所以就是跟佛教还是跟道家还是佛？
对，佛佛教，而且这个琥珀有这个药用价值，
这个是对身体都有好处的。
药用价值，
抗癌的那个叫琥珀酸，就癌，对，就是不是癌症，癌症的那个抗癌的药物是从这个琥珀里面提取的。
抗癌，艾，你说艾滋病吗？是这个？嗯嗯。Z bursztynu można wyciągnąć jakieś lekarstwo na raka.
本草纲目的提供的那个。
Tak jest, jeżeli dobrze zrozumiałem. I jeżeli wierzysz w Buddę, w buddyzm, no to musisz takie rzeczy mieć, takie koraliki. Dlatego jest takie wielkie zapotrzebowanie na bursztyn. No mówię, przecież nie może być tylko tak, bo im się podoba ta dekoracja. No podoba im się dlatego, że są takie względy religijne.
它这个琥珀粉，它有那个止疼止疼的药物，对，你去你去那个药店里面去买药，它有这个，有的药是用这个琥珀粉去做的。
是吗？但是你在你说的是中药还是外国也是，也西药也是这样呀？
对，西药也是有，有那个就是贴在这个胳膊上的那种止疼的、化瘀的。
哦I okazuje się, że proszek z jantaru, bursztynu, też używa się do produkcji leków przeciwbólowych. Tak jest. I mówi, że jak pójdę do sobie do apteki, to zobaczę sobie na skład, to będzie właśnie proszek z tego jantaru. Dlatego, że jest tak, te streamowanie lukratywne, to w każdej szanującej się firmie robią te streamy i to się robi na telefonach, nie? To nie, że trzeba mieć jakieś tam super studio, oczywiście kupują tutaj dodatkowe jakieś oświetlenie, ale wystarczy mieć telefon, albo najlepiej dwa, jednym się nagrywasz, a drugim odpowiadasz wiadomości i już masz studio do nagrywania streamów. I tutaj oczywiście pani się już przygotowuje do tego, już są jakieś karteczki, promocje, zniżki, pan tam jest chyba szefunio i mówi, jakie będziemy nagrywać filmiki promocyjne do tego streamu, bo streamy najwięcej przynoszą pieniędzy. Więc te filmiki to naprawdę jest promocja do streamu, żeby zachęcić ludzi, chodźcie, będziemy coś sprzedawać dobrego, będą super promocje. No i jeszcze mamy mały ryneczek, zobaczcie, koraliki, tutaj są mniejsze, większe obrączki, wszystko co potrzebne do naszych buddystów, tak jest. Chińczycy to są jeszcze buddyści, przynajmniej z tradycji, nie wszyscy, bo niektórzy mają gdzieś te wierzenia, ale tradycyjnie jest takie coś, że oni jeszcze tam na trzydzieści procent, czterdzieści procent wierzą, niektórzy więcej. Procent może być większy, może być mniejszy, zależy od Chińczyka, ale w tradycji oczywiście zostało to. I to jest buddyzm zen i taki właśnie buddyzm zen nakazuje, żebyśmy mieli jakieś koraliczki właśnie z tego świętego kamienia.
Have a, like a ten gold bracelet, the same style. How come
Yeah. I nawet jest biały jantar, proszę bardzo. Amber, bursztyn może być biały, nawet nie wiedziałem.
You see, this is probably carved by the machine. Work, it's gonna take hours and hours and hours. Even one piece, sometimes I spend three days.
Tutaj ziomek, który sprzedaje, mówi, że rzeczywiście bursztyn też jest dobry dla ciała. Jak go nosisz, to jakieś tam ma ponoć właściwości. Nie wiem, czy tak jest, on tak mówi, nie? On to sprzedaje, więc chcecie w to wierzyć, to wierzcie. W każdym razie takie informacje się zebraliśmy, Chińczycy w to wierzą, że to jest lecznicze, że to jest święte, buddyjskie. Skończyliśmy zwiedzanie tego ryneczku i idziemy do małej restauracyjki. To są najlepsze restauracje w Chinach. Takie malutkie, nie sieciówki. Możemy sobie z szefem pogadać bezpośrednio. Są obrazki, jest czyściutko, no w miarę. Jest tanio, smacznie.
So uh, this is a sheep meat restaurant. This is very, very delicious.
Można sobie nawet takie żołądki owcze, jak gołąbki wyglądają, kupić. I to są te prawdziwe Chiny. Na ulicy mamy straganiki. Pani na trójkołowcu przyjechała. Tu ktoś jakiś wózek od bawoła odczepił i można sobie pomarańcze kupić. Malutkie restauracyjki, które można też zjeść super, fajnie, za super cenę. I tutaj mamy jeszcze jakieś, to nie są jabłuszka, to są jakieś specjalne frukty tutaj.
Patrzcie, parówę sobie można, żołądki, serca jakieś kupić. To jest akurat dobre, shoujuabing. To jest chińska lasagna. 那个，
酸好不好？
好吧，可以，可以这样的吧。Zobaczcie, można nawet zamówić taki miks smaków. Słodkie, kwaśne. I pani na trójkołowcu to wszystko gotuje. Jest taki motorek, on jest też tani, chyba kosztuje tysiąc pięćset złotych. I można nie tylko transportować swoją pupę, ale również swój interes.
开嘛。
嘛东西？就是也带有点像那个橄榄，对吧？可以尝尝吗？谢谢。
但是它是酸的，它回甘的感觉很酸，但是后面它是甜，就能让你有一种甜的感觉。
Pani oferuje, że można sobie przegryźć. O! 就跟爱情一样，对吧？一开，啊，应该是相反的，一开始爱情是甜的，后面是酸的。
对，先苦后甜。
对呀，先是好非常甜的，后面就酸的不得了。
嗯，啊对，口回甘甜。
嗯哼，酸的都后悔了。哎，to jest taka figa jakaś, pigwa kantońska, takiego.
放了糖，然后放放点辣椒咯。
O, to jest lasagna, zobaczcie.
啊，放 点辣椒，啊，放点辣 椒了啊。
Na takiej płytce kluskowej. On to wszystko smaży z jajeczkami, z warzywkami, z cebulką oczywiście. Cebulki jakby brakowało, to bym nie wziął. Dobra. trzy złote za tą porcję. No mamy...
打包不？打包不？
Eee, 不用。
拿拿个袋子装下，不用现在吃了。
不用了，不用了，就这样吧。谢谢，谢谢。
啊好。
I mamy lasagne, super sprawa. Zupka jest. Tutaj ziomeczek już piernicza kluseczki. Ta zupka też jest mega, taki bulion z kości. Yy, też cebulka, spring. Mm. Aż czuć tego bawoła, no. This is the thing. Mm. O, dobre, ale dobre. Przyjdzie do Chin i jeszcze ostre. Ale jest miks smaków, naprawdę. Zobaczcie, jakie tutaj mamy dodatki. Wodorosty z papryką. Super sprawa. Wasze zdrowie. Pędy jakiegoś smoczego owocu. Nie wiem, jak to określić, ale to też ma taki drętwy smak. Bardzo charakterystyczny. Nic, do niczego to nie jest podobne. Ale to jest, wiem, że syczuańskie i fajnie wali w podniebienie. Tutaj mamy groszek pieczony. Dobra, to sobie darujemy. O, ostrość, oczywiście. Ostrość przybyła. Tak jest. Tak, zobaczcie. I możesz sobie tej rzodkiewki wziąć ile chcesz, jak to pan mówi.
Take, take this one. This one is good.
This one's for me, right? Bo akurat ta rzepa jest naprawdę super. Marynowana, konserwowana rzepa robi robotę. Naprawdę. Jest mocarska.
I take some more.
A tu jest chyba kapusta. Czy Dawaj jeszcze ma.
We can eat from the same, it's okay.
Tak, tu jest kapustka. Jeszcze jakby wam brakowało smaku, to macie tutaj drętwy olej. Oczywiście sojówka. O, sojówkę to możemy trochę wziąć. Ocet ryżowy.
And my wife, you can sit down.
No. Bierzemy kluski, wcinamy. Bardzo ostre, drętwe, jest tysiąc smaków tutaj, ale mój żołądek to może wytrzymać. Ja mam lepszy żołądek niż, wiecie, ten wielbłąd. Mm. Mm.
You bring Wi-Fi?
I przepijamy zupką.
I don't know. I don't check email.
Wyciągiem z bawoła. Mm. Jak będziecie mieć dziecko z Chineczką, tak będzie wyglądać. Tak jest. To jest owoc miłości pana z Danii i pani z Wietnamu. Proszę bardzo. Da, da.
Da.
Nice to meet you, da. Shake hands. Hey. Ho, go, go. Tak wygląda właśnie metys białych ludzi z Azjatami.
The, uh, this stuff here, you know, they are, they are making uh, soap from this.
Really?
Yeah, soap for wash face and stuff like that.
From a amber.
Yeah, remember?
From an amber, okay. Zobaczcie, tu mamy taką mini pracownię, warsztat, gdzie szlifuje się, obrabia amber.
I have many different machines to, to process.
Nasz bursztyn. No nie nasz, pewnie ukraiński. Wrąbiemy się. How did you know it's for neck, it's not for another element?
Necklace. I, I know that, but
Zobaczcie, i tutaj są naszyjniki tak robione. Tak się szlifuje. Pan tutaj nachrzenia przy szlifierce. I tak to wygląda. Wow, how, how can I?
but you can make soap from this.
No, yeah.
Yeah, yeah. I'm making soap. I'm making silver, colloidal silver soap.
From this.
No, I, I didn't I didn't try that yet.
Ale zobaczcie, z tego kurzu z bursztynu można robić mydło. Tutaj pan też szlifuje. Zobaczcie.
You can, uh, at your home, you can design uh, whatever uh, sketch you want. And if you don't have the machine, then you put your U S B and you bring it here, and you can plug it in, and uh, you can borrow their machine, and you can talk the price, whatever you want, you know.
Right.
So you can cut out your own design, and there will only be you having that. He's doing one piece, another piece, another piece, and it's just, you know, cutting away.
I na tej ulicy są warsztaty, które zajmują się właśnie obróbką, czyli kupujemy na piętrze albo na parterze tego rynku kruszec, przynosimy tutaj, jest obróbka.
Okay, okay. This kind of dog is bull, not bulldog. What do you call it?
It's a bull terrier, I guess. I nawet TikTok ma tu swoją centralę, żeby wysyłać stąd bursztyn i te drzewo agarowe. Specjalnie do tego zostały wbudowane. Oczywiście są inne firmy, które wysyłają paczki, ale tutaj specjalnie z Douyinu, bo Douyin ma ten monopol na streamy. No praktycznie monopol, bo to jest najpopularniejsza platforma, jeżeli chodzi o te streamy i krótkie filmiki w Chinach.
How are you doing?
Yeah, hey, what's up?
哎呦，丹麦矿主啊，啊，这个都Russia?
I'm Camille. Nice to meet you. Nice to meet you. Yeah, Sorry?
Mm.
我跟你说吧，都是我的好朋友，这么多年
Uh...
How are you selling?
了，我们一直，他们都是从温州而来，来到 中国。
Selling well? Oh, this is really nice stuff you have.
Selling a very good price. I you'll not believe the price I'm selling.
I dniom można po prostu kupić sobie tak w sklepie, przejść, a wieczorkiem zaczyna się sprzedawanie w sieci.
对，收三条五条啊，你们对不对？
I łapiemy rybki, czyli klientów właśnie w tej sieci, online.
都过来捧你场，对，今天都给你站脚助威。
朋友都
The climate is slightly different, the ground is slightly different, you know, and the trees are slightly different. You know, all of them are amber trees, but they're different kind of amber trees.
So there's no amber in, in China.
So it, you they have, they have the in the North China, even Myanmar, you know, there's warm, they also have.
And Dominicana.
Even recently, they find very deep in the ground, they find the amber in New Zealand.
I zobaczcie, jak to się odbywa. Oni cały czas są przed kamerką, krzyczą ceny. Co chwilę mają jakieś tam swoje triki, żeby namówić widownię do tego, żeby kupili. O, tu jest jakaś zniżka. Nie, słuchaj, ja ci sprzedam taniej. Nie, nie możemy tak robić. Nie, naszym widzom sprzedaj jeszcze taniej. Nie. Takie obrażanie się, emocje, dramat, krzyczenie. No i to jest właśnie stream w Chinach. Wszystko, żeby sprzedać jak najwięcej.
To już wszystko, jeżeli chodzi o bursztynowe przygody. Taki odcineczek dla Was przygotowałem. Dziwaczny, bo dlaczego miałem w ogóle pomysł o bursztynie nagrywać? Przez przypadek, bo byłem na największym rynku elektroniki na całym świecie, tutaj w Chinach, w Shenzhen, o którym też pewnie będzie odcinek, bo to jest początek historii tego miasta, więc warto o nim wspomnieć. I spotkałem tam ziomeczka z Danii, który powiedział: słuchaj, ja zajmuję się bursztynem. Mówię, co? No, jest największy rynek bursztynów koło mnie, wpadnij, pokażę ci, oprowadzę. I rzeczywiście oprowadził. I fajnie opowiedział, nawet o kulisach, o kruszcu, ile co kosztuje, jak tam z Ukrainy się go sprowadza. Więc były ciekawe rzeczy. No i najważniejsze, dowiedzieliśmy się, dlaczego ten bursztyn jest tak ważny w Chinach, że to nie jest tylko po prostu taka dekoracja, tylko ładnie błyszczy i już. Chodzi o ten buddyzm zen. I na tym się nie kończy przygoda z tamtego dnia, bo jeszcze mamy drzewo agarowe, które też ma dużo treści i zabieram się za tłumaczenie, za dodawanie napisów. Trochę to potrwa pewnie. No bo co? Trzeba działać. Szczególnie jak piszecie takie fajne komentarze, subskrybujecie, widzę, że rzeczywiście jesteście aktywni, to mnie napędza do działania, naprawdę. Mnie to motywuje, psychologicznie naprawdę to pomaga. Jak siedzisz, ślęczysz nad kompem cztery pięć godzin, żeby skleić jakiś filmik, czasami nawet nie masz pomysłu, tylko próbujesz się zmusić i ktoś ci napisze komentarz: a, ale masz fajne poczucie humoru, ale masz dystans, ale fajnie oprowadzasz, naprawdę ci to wychodzi. No kurde, to nie robiłbyś tego? No pewnie, że trzeba robić. Szczególnie też, że teraz włączyła mi się ta monetyzacja. Znaczy sama ona się nie włączyła. Widzę, że przyszła możliwość, że można to jakoś już monetyzować. Do końca nie wiem jak, dopiero kliknąłem parę rzeczy i co? Skarbówka się już niedługo będzie za mną czaić tam. Już mam koszmary, że taki dementor skarbowy już leci za mną. A gdzie ty jesteś? W Chinach? Myślisz, że cię nie dogonię? Come back. Więc też takie mam zimne poty, ale to potem, bo teraz nagrałem te filmiki, jest bania, wam się podoba, to najważniejsze i co? To wszystko. Następny odcinek to drzewa agarowe. Dzięki, że przyszliście. A, i jeszcze jedna kwestia, dyski przenośne. Akurat ziomeczek się pytał, jaki kupić sobie dysk, bo potrzebuję na filmiki i można sobie samemu zrobić dysk przenośny z dysku N V M E.
Tak jak ja tu mam, zobaczcie, on się na rzepa akurat trzyma do mojego kompa, bo na tym kompie jest mało miejsca. Znaczy na Macu możesz sobie więcej miejsca kupić, tylko <laughs> te rozszerzenie kosztuje tyle, ile chińska żona, więc jednak polecam wam kupić sobie takie dyski, teraz one są super tanio. No może nie najtaniej, bo akurat chyba ten kosztuje jakoś osiemset złotych, ale wierzcie, że warto. cztery terabajty, bardzo szybki, naprawdę kilka sekund można przerzucać rzeczy. Akurat to jest dobra firma, to jest Lexar. Znaczy ja przygotowałem sobie tutaj na telefonie Lexar, nie wiem czy będzie widać, tam wkleję chyba screenshota. I akurat ten jest dobry, używam go roczek i to jest chyba najlepsza firma tutaj w Chinach, w Shenzhen. Bardzo szybki, dobry, ok. Ale kupiłem jednego bubla. Firma Goodga i przez niego straciłem praktycznie YouTube'a. Bo pierwszy film, jaki obrabiałem, to właśnie był z Hongkongu. Robiłem z plików, które były na tamtym dysku. Akurat było w tej ramce. I on się zepsuł. Odzyskałem większość plików, ale już tego projektu nie odzyskałem. I tam była jeszcze masa innych plików i materiałów, które już no, musimy się z nimi pożegnać. Dlatego nie kupujcie, nie oszczędzajcie na pamięci. Trzeba kupić naprawdę dobre dyski, jeżeli zajmujecie się nagrywaniem filmików, czy w ogóle, jak wam zależy na waszych plikach, to najlepsze firmy z tego, co widziałem, to jest właśnie SanDisk, Samsung, no i Lexar, jeżeli chodzi o chińszczyznę. Jak do tej pory wszystko działa ok, jest tam gwarancja na pięć lat, ale na te wszystkie buble inne też jest gwarancja pięć lat, więc to chyba nic nie mówi. Jak ten bubel mi się zepsuł, tej firmy Goodga, to go oddałem, wymienili mi na nowy, nawet nie chcieli mi pomóc w odzyskaniu plików. Ja sam odzyskałem więcej niż oni mi pomogli, a nie mogli mi plików z formatu Maca odzyskać. Powiedzieli, że się nie da. Tacy byli pomocni. No i co? Warto było nie pomagać mi teraz. <laughs> Macie antyreklamę. Nie to, żeby ją przykrzyć, tylko po prostu serio, żeby się z wami podzielić. Nie kupujcie takich rzeczy. Naprawdę, lepiej kupić droższy, a lepszy, tak jak ten firmy właśnie Lexar. No, a jeżeli się popsuje w przyszłości, to też wam dam znać. Po prostu uważam, że lepiej, żebyście uczyli na moich błędach niż na swoich. No i vice versa. Jeżeli macie jeszcze takie jakieś buble, które kupiliście i nie polecacie, to piszcie o tym, bo też mnie to ciekawi. Potem jeszcze chyba powiem o tych G P S-ach, pluskach takich, bo kupiłem parę i powiem wam, które są lepsze, a które gorsze. No po jakimś czasie, jak już się zużyją, czy baterie będą siadać, to wam wtedy powiem, które jest lepsze, które gorsze. No dobra, to tyle. Dzięki, że dotrwaliście i co, do następnego razu. Bądźcie zdrowi, nie chorujcie, tak jak ja. Cześć, cześć.